Name It od Dumel. Jest to szalona gra dla dzieci od 8 roku życia, ale ma też wersję od 15 roku życia. Gra imprezowa, gra rodzinna, w której naszym celem jest udzielanie prawidłowych odpowiedzi. Gra ta to taki przepiękny mikrofon z kolorowymi przyciskami dookoła. Może w grę grać 5 osób. Tyle mamy tutaj dookoła kolorów. Na środku mamy przyciski z uśmiechniętą oraz smutną buźką, a na spodniej części gry mamy włącznik. Możemy wyłączyć całkowicie, włączyć tryb 15+, tryb demo, w którym gra jest fabrycznie ustawiona w pudełku, oraz wersja 8+ i może wersję 8+ włączymy.
Witam Was! Proszę, aby każdy z Was wybrał kolor i nacisnął przycisk. Ostatnia osoba zatwierdza ilość graczy, naciskając na wesołą buźkę.
Zaznaczę jeszcze, że w grze Name It mamy ponad 400 pytań w aż 35 kategoriach.
Za chwilę usłyszycie dźwięk. Gracz, który go rozpozna, szybko naciska swój przycisk i udziela odpowiedzi. Następnie podam wam prawidłową odpowiedź. Jeśli gracz odpowiedział prawidłowo, naciśnijcie wesołą buźkę, a jeśli nieprawidłowo, smutną buźkę. Za prawidłową odpowiedź otrzymujesz 1 punkt. Za udzielenie nieprawidłowej odpowiedzi inni gracze dostają po jednym punkcie. Zwycięża pierwszy gracz, który zdobędzie 20 punktów.
Dokładnie tak, gdy udzielimy złej odpowiedzi, to nasi przeciwnicy dostają punkty.
Zaczynamy! Kraj!
Pierwsza wylosowana kategoria to kraj. No i teraz gracz, który zna odpowiedź, musi przycisnąć ten przycisk. Kolory tutaj się podświetlają graczy, którzy grają.
Gracz czerwony. Jaka jest odpowiedź?
Teraz mam czas na udzielenie odpowiedzi.
Właściwa odpowiedź to Chiny. Omówcie to między sobą i naciśnijcie wesołą buźkę, jeśli odpowiedź jest poprawna, lub smutną buźkę, jeśli jest nieprawidłowa.
Tak. I to reszta graczy decyduje tutaj, którą buźkę wciskamy. Zaznaczymy nieprawidłową.
Gracz czerwony. Zła odpowiedź. Pozostali gracze dostają po jednym punkcie. Narzędzie.
To wcale nie jest takie proste. Narzędzie to była może piła?
Prawidłowa odpowiedź to piła łańcuchowa.
Możemy uznać.
Zgadza się? Świetnie! Gracz czerwony, zdobywasz 1 punkt. Instrument muzyczny.
No i na tym właśnie polega gra Name It. Odgadujemy to, co zostaje nam tutaj przedstawione przez ten nasz szalony mikrofon. Nikt nie zgłosił się do odpowiedzi.
Za późno! Nikt nie zdobywa punktu.
No właśnie.
Właściwa odpowiedź to ksylofon.
Ksylofon.
Fikcyjne stworzenie.
Fikcyjne stworzenie, ale możemy sobie włączyć wersję 15+.
Witam was! Proszę, aby każdy z was wybrał kolor i nacisnął.
Weźmy trzech graczy.
Za chwilę usłyszycie dźwięk. Zespół.
I kto zna odpowiedź, przyciska przycisk.
Gracz zielony. Jaka jest odpowiedź?
Podaję teraz odpowiedź, żeby wszyscy gracze usłyszeli i
Właściwa odpowiedź to perfekt.
po odpowiedzi mikrofonu ustalamy, czy gracz odpowiedział poprawnie, czy błędnie.
Omówcie to między sobą i naciśnijcie wesołą buźkę, jeśli odpowiedź jest poprawna, lub smutną buźkę, jeśli jest nieprawidłowa.
Za każdą poprawną odpowiedź dostajemy 1 punkt, za każdą błędną odpowiedź nasi przeciwnicy dostają po punkcie. Name It jest wykonana z tworzywa, jest leciutka, a prowadzący grę, którego słyszymy w tym świetnym mikrofonie, lubi urozmaicać grę i rozdawać bonusy. Włączyłam jeszcze raz, żeby pokazać Wam sterowanie czy pomijanie, bo możemy to wszystko tutaj zrobić. Teraz wybieramy sobie graczy, zatwierdzamy ich zieloną buźką, żeby pominąć zasady.
Za chwilę usłyszycie dźwięk. Gracz, który go rozpozna, zwierzę.
Po prostu naciskamy cokolwiek na naszym mikrofonie.
Właściwa odpowiedź to kaczka.
Jeżeli chcemy, żeby mikrofon nam powtórzył, o, teraz mówi o miejscu, to pewnie będzie lotnisko.
Miejsce.
Możemy nacisnąć dwa razy uśmiechniętą buźkę.
Miejsce.
Wtedy on powtarza kategorię i dźwięk. Możemy też w każdej chwili posłuchać, ile kto ma punktów, ale musimy je najpierw zdobyć oczywiście.
Gracz zielony. Jaka jest odpowiedź?
Odpowiedź jest lotnisko.
Właściwa odpowiedź to lotnisko.
Zielona buźka, punkt dla mnie.
Dajesz czadu! Gracz zielony, zdobywasz jeden punkt.
Mikrofon powie nam o punktach, gdy ktoś będzie ich miał 15.
Rodzaj imprezy lub święta.
Ale w każdej chwili możemy go poprosić, żeby nam te punkty przypomniał. Musimy przez 2 sekundy wcisnąć
Sprawdźmy wyniki.
obie buźki.
Gracz żółty, gracz czerwony, 0 punktów. Gracz zielony, prowadzisz i masz 1 punkt.
Grę wygrywa osoba, która zdobędzie 20 punktów.
Rodzaj imprezy lub święta. Gracz fioletowy, obudź się! Następne pytanie jest Tylko dla ciebie.
No właśnie, takie sytuacje też się tutaj zdarzają, jeśli ktoś nie próbuje odpowiadać.
Uważaj! Jeśli źle odpowiesz, pozostali gracze dostają po jednym punkcie. Naciśnij swój przycisk, jeżeli będziesz znał odpowiedź. Piosenka! Gracze dostają po jednym punkcie.
Mamy tutaj też pojedynki, czyli nasz mikrofon wybiera, którzy gracze ze sobą się pojedynkują, rozdaje bonusy na przykład za szybkość, dodatkowe punkty.
Instrument muzyczny.
Bardzo dużo zaskakujących zwrotów akcji w trakcie tej gry mamy.
Za późno!
Jest też tutaj miejsce na podłączenie słuchawek. Name It to świetna gra imprezowa. W moim odczuciu im starsi gracze, tym lepiej i ciekawiej i bardziej emocjonująco się w nią gra, bo mamy ten wyścig do odpowiedzi jednak bardziej wyrównany i bardzo dużo emocji towarzyszy rozgrywce w Name It. Więcej o grze na blogu, w opisie do filmu jest link.